Dzień dobry Państwu, nazywam się Wiesław Bogacz, jestem rzeczoznawcą budowlanym, trzydziestoletnią praktyką. Mój kanał będzie omawiał sprawy na pozór oczywiste, proste, takie jakie mamy do czynienia z takimi sprawami w domach, w naszych mieszkaniach. Rady oczywiście tu przedstawione będą radami prostymi, takimi oczywistymi, łatwymi do zastosowania przez każdego z nas. W przypadku jakichś trudniejszych sytuacji, trudniejszych spraw, to zachęcam Państwa do kontaktu, czy to telefonicznego, czy to mailowego, który tutaj właśnie obok mnie jest widoczny. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę miłego oglądania. Jeżeli oczywiście Państwo uznają to za stosowne, to proszę o subskrypcję kanału i łapki w górę.
W tym filmie, proszę Państwa, zwrócimy uwagę na inną cechę, jaką powinny mieć płytki podłogowe, a na którą też często nie zwracamy uwagi przy zakupie tych płytek, czy też, no nie pytałem też w tej sytuacji o to sprzedawców. Załóżmy, że kupiliśmy bardzo ładne płytki, które nam się podobają, które mają odpowiednią klasę ścieralności, będą trwałe, ale co jeszcze powinniśmy wziąć pod uwagę? Powinniśmy wziąć pod uwagę antypoślizgowość, bo możemy oczywiście sobie kupić płytki, które bardzo ładne, trwałe, ale bardzo gładkie. No i jeżeli położymy te płytki w korytarzu, czy gdzieś w miejscu często używanym, no to może tak się zdarzyć, że będziemy się na nie ślizgać. No my możemy być do tego przygotowani, ale jeżeli przyjdzie ktoś do nas w gości, no to też może się poślizgnąć, może sobie coś zrobić. Dlatego też powinniśmy wziąć pod uwagę antypoślizgowość. W przypadku mieszkań czy domów jednorodzinnych ta antypoślizg-, to jest najmniejsza antypoślizgowość, jaka występuje, to jest R dziewięć. Antypoślizgowość R dziewięć, bo te wyższe klasy antypoślizgowości to już są zalecane do budynków użyteczności publicznej, czy też do zakładów pracy, czy innych tego typu miejsc. R dziewięć to jest najniższa antypoślizgowość. Jeżeli spytamy sprzedawcę o antypoślizgowość, on powie, że no nie, nie ma antypoślizgowości, no to się, proszę Państwa, musimy dobrze zastanowić, czy te płytki naprawdę chcemy, bo możemy później po nich się ślizgać my lub nasi goście. A teraz jeszcze raz przybliżę właśnie tą cechę, o której mówiliśmy, czyli klasa antypoślizgowości płytek dla mieszkań i domów jednorodzinnych, którą ja zalecam, to jest klasa R dziewięć. Dziękuję Państwu za uwagę. Proszę o subskrypcję i podniesienie łapki w górę.